Słoneczko szybko zachodzi, także spieszę do Was szybko z odcinkiem. Zapraszam Was na podsumowanie drugiego roku na pompie Minimed 780G. Pompy insulinowej, która zmieniła moje życie i czy na lepsze, czy na gorsze, to zaraz Wam opowiem. Powiem w krótkim podsumowaniu, parę tipów też zdradzę. Także lecimy. Ten system naprawdę ułatwił mi bardzo życie. To nie jest odcinek sponsorowany, ja tutaj nie jestem sponsorowana przez firmę Medtronic, ja po prostu Wam mówię tak, jak jest i to moje odczucia, moje wyniki, także macie tutaj po prostu z życia wzięte. No i głównie jeżeli chodzi o przespane noce, to jest po prostu taki argument, dzięki któremu nie zamieniłabym swojego leczenia na żadne inne. Po prostu nie budzę się z alarmami nisko, wysoko, cały czas przesypiam całą noc i ten cukier mam stabilny, budzę się z cukrem 100, także zaczynam dzień bardzo dobrze. No wyniki też są bardzo dobre, ale to też oczywiście zależy od tego, jak się odżywiam, jak uprawiam sport, jak wszystko przeliczam. Jeżeli faktycznie docisnę, to potrafię osiągać 90% wyniki w tirze, czyli w tym zakresie time range, gdzie ten cukier powinien być między 70 a 180. No i ja te 90% jestem w stanie osiągnąć. Nie jest to bez wysiłku, faktycznie muszę przeliczać, muszę patrzeć na to. Jak trochę sobie poluzuję, pofolguję, no to 80% jest. No także to są wyniki bardzo dobrze. Przypominam Wam, że 70% powinniśmy my, cukrzycy, gdzieś tam osiągać. W tych okolicach powinniśmy się kręcić. Jeżeli przez większość dnia mamy takie wyniki, no to ja jestem bardzo z tego zadowolona. No i co? Nie mierzę, nie kalibruję tego systemu. Guardian 4, te sensory umożliwiają mi to, że nie muszę faktycznie go kalibrować. Także pomiar raz na 7 dni, gdzie faktycznie mogę sobie tam sprawdzić, czy wszystko działa, to wystarczy. No i co Wam polecę, <laughs> to to, żebyście nie zmieniali tych sensorków na noc, bo czasami faktycznie nie aktualizuję po 2 godzinach, tylko czasami jest troszeczkę to później, także zmieniajcie sensory najlepiej od rana. Czy mam problemy znowu z tymi reklamacjami, o których Wam kiedyś już mówiłam w Guardianach 3? Nie mam, ponieważ zmieniłam miejsce wkładania tego sensora. Mam go teraz na ramieniu i to mi umożliwia fakt, że te sensory wytrzymują mi całe 7 dni. Reklamacje naprawdę to są na palcach jednej ręki mogę policzyć. Kiedyś używałam to gdzieś tam na boku pleców, z tyłu pleców, na brzuchu. Nie do końca się to u mnie sprawdza. Na tych ramionach naprawdę bardzo dobrze to działa. Nie uczula mnie to. Używam innych plastrów, ponieważ te medtronikowe tak nie za bardzo <laughs> działają. Mam po nich uczulenie, także używam tejpów zwykłych. No i to się naprawdę dobrze sprawdza.
No i co ważne, pompa nie generuje błędów, przynajmniej przez ten kolejny rok, czyli ten drugi rok nie wygenerowała mi żadnego błędu, także system działa poprawnie. To co, żeby nie było tak bajkowo, no to jedziemy do jakichś minusów. No minusem jest na pewno ta cena. Cena jest zabójcza. Na polską kieszeń nadal to jest, ja zresztą nie będę tutaj za bardzo rozwijać tego tematu, w każdym bądź razie mam na blogu swoim przedstawione koszty, bardzo dokładnie to przeliczyłam, ile mnie utrzymanie tej pompy kosztuje wraz z zakupem i z nie z zakupem. Zdradzę mały spoiler, 500 zł co miesiąc wydaję na cały osprzęt do pompy. Gdyby wliczyć to razem z pompą, czyli tą czteroletnią cenę tej pompy, gdzie ona kosztuje 26 tysięcy na styczeń 2023, no to ta pompa kosztowałaby mnie i te leczenie kosztowałoby mnie 1059 zł. Takie koszty wszystkie znajdziecie na moim blogu, także serdecznie do niego zapraszam. Ta pompa 780G wymaga od nas takiego stabilnego życia, czyli odpowiedniego przeliczania wymienników węglowodanowych, odpowiedniego podania insuliny. Jeżeli to wszystko robimy odpowiednio na czas, odpowiednio zaplanujemy wysiłek fizyczny, no to ta pompa nam się odwdzięczy, mamy dobre cukry, ale przy takich ekstremalnych sportach, tak jak ja <laughs> na przykład uprawiam, gdzie cały dzień potrafię jechać na rowerze, no to później te algorytmy trochę głupieją. No i nie jest tak do końca też przemyślane. No brakuje mi trochę w takim aktywnym bardzo życiu. Ta pompa niby się sprawdza, ale troszeczkę jeszcze mogła mieć bardziej rozwinięte te algorytmy. Być może kiedyś będzie to troszeczkę lepiej przez firmę dopracowane, aczkolwiek tak czy tak całościowo to i tak jest naprawdę bardzo dobrze. Powiem też jeszcze o wkłuciach. Wkłucia no, są ok dla mnie, ale te wkłucia ja używam te quick setów raz na 2 dni minimum muszę już je zmieniać. 3 dni to już jest tak, widzę faktycznie, że coś się tam dzieje z tymi cukrami, także co 2 dni wymieniam. Wypróbowałam też wkłucia 7-dniowe. Problem trochę był z plastrem, tam mi się odklejało, ale w każdym bądź razie no, też są drogie, nierefundowane. Fajnie by było, jakby firma trochę popracowała jeszcze nad tą aplikacją na telefon, gdzie by można było faktycznie podawać bolusa być może byłoby lepiej połączone z jakimiś takimi aplikacjami typu właśnie Garmin czy na zegarek, no byłoby naprawdę fajnie, ale no wszystko przed nami, mam nadzieję. To co? Słoneczko nam zachodzi, także ja już też kończę. Cieszę się bardzo z tego systemu, ma on swoje wady i zalety, ale ja jestem naprawdę bardzo wdzięczna firmie Medtronic, że jest taki system, że mogę z niego korzystać, że są refundacje na to, o której tak walczyliśmy. Także trzymam kciuki, żebyście też dostawali refundacyjne sensory.
Super, że nam się to udało, znaczy nie udało, no zrobiliśmy to, tak? Także no bardzo, bardzo fajnie, cieszę się z tego. Jestem wdzięczna temu systemowi, no i życzę Wam też, żebyście też mogli korzystać z takich, jakich Wy uważacie, bo czasami ja na penach też potrafiłam osiągnąć dobre wyniki, ale na tej pompie faktycznie dużo mniej myślę o cukrzycy. Mimo że ona gdzieś jest przywiązana, ja jestem do niej przywiązana 24 na H i co też nie do końca mi się podoba, no ale tak jest. Mam taką dodatkową trzustkę, noszę przy sobie, no i tak będzie, no. Cieszę się, że mam dobre cukry, takich Wam też życzę i do usłyszenia niebawem na kanale. Pa, pa!